Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał o tematyce przyrodniczej. Przedstawię ciekawostki i przydatne informacje o Morskim Oku w Tatrach. Jest to jedno z najbardziej znanych i popularnych miejsc wędrówek turystów w naszym kraju. Niektórzy ludzie twierdzą, że każdy w swoim życiu musi miejsce te zobaczyć na własne oczy. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodoba i wynagrodzicie go łapką w górę i subskrypcją kanału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na stronie visitmalopolska.pl pod tytułem Morskie Oko – ciekawostki i informacje praktyczne autorstwa pana Waleriego Eliasza. Morskie Oko jest jeziorem pochodzenia polodowcowego o charakterze karowo-morenowym. Wypełnia wydrążoną przez lodowce misę skalną, kocioł Morskiego Oka, zamkniętą od północy ryglem, na którym leży wał moreny czołowej. Morskie Oko leży na wysokości 1395 metrów nad poziomem morza i zajmuje powierzchnię niemal 35 hektarów. Jest to drugie pod względem powierzchni i objętości jezioro w Tatrach. Jego maksymalna długość wynosi 862 metry, zaś szerokość 566 metrów. Maksymalna głębokość wynosi niemal 51 metrów, długość linii brzegowej zaś wynosi 2450 metrów, a objętość jeziora to 9 935 000 metrów sześciennych. Woda w jeziorze ma zieloną barwę. Co ciekawe, Morskie Oko nazywane jest również Rybim Jeziorem lub Rybim Stawem, ponieważ jest zbiornikiem zarybionym w sposób naturalny. Morskie Oko zasilane jest dwoma stałymi potokami: Czarnostawiańskim Potokiem oraz Mnichim Potokiem. Do zbiornika spływają też potoki okresowe. W sąsiedztwie Morskiego Oka znajduje się schronisko turystyczne PTTK imienia Stanisława Staszica. Jest położone na wysokości 1405 metrów nad poziomem morza i jest jednym z najstarszych i najpiękniejszych schronisk w Tatrach. Do Morskiego Oka prowadzą 4 szlaki turystyczne, a wokół jeziora prowadzi jeden szlak, na którego przebycie potrzeba około 50 minut. Pytanie, jak dotrzeć do tego pięknego miejsca? Z racji dogodnego położenia Morskie Oko jest stosunkowo łatwo dostępne. Miejscem startowym jest Palenica Białczańska, do której można dotrzeć własnym samochodem lub busem z Zakopanego. Z Palenicy Białczańskiego do Morskiego Oka prowadzi jeden szlak w kolorze czerwonym. Całość trasy wynosi około 9 km.
i można ją pokonać w około 3 godziny. Droga jest w większości asfaltowana, w zimie pokryta grubą warstwą śniegu. Miejscami poprowadzona jest skrótami przez las, które ścinają największe zakręty. W Palenicy Białczańskiej dostępna jest alternatywa – wjazd bryczką konną, która dowozi turystów do Włosienicy około 1700 metrów przed Morskim Okiem. Lecz z tej opcji lepiej nie korzystać. Moim zdaniem większą radość sprawi pójście samemu niż wykorzystywanie koni. Mimo że trasa 9 km pod górę wydaje się ciężka, to z pewnością zrekompensują ją fantastyczne i zjawiskowe widoki na całym odcinku drogi poprowadzonej przez las. Rozmieszczone są tam tablice edukacyjne Tatrzańskiego Parku Narodowego, informujące o ciekawostkach przyrodniczych. Jednym z najbardziej interesujących miejsc na trasie są Wodogrzmoty Mickiewicza, malownicze kaskady utworzone w nurcie potoku Roztoka. Chętni na dalszy spacer mogą podjąć się podejścia do Czarnego Stawu pod Rysami. Spod Morskiego Oka startuje również najpopularniejszy szlak na Rysy, przebiegający właśnie przez Czarny Staw pod Rysami. Alternatywą jest bardzo trudne podejście na przełęcz pod Chłopkiem. Warto pamiętać, żeby odpowiednio przygotować się na wędrówkę na Morskie Oko, szczególnie zimą. Latem oczywiście też, ponieważ pogoda bywa zdradliwa. Oczywiście jest to też teren Tatrzańskiego Parku Narodowego, dlatego trzeba zachowywać się odpowiednio, szanować przyrodę i spokój zwierząt. A wy odbyliście już podróż na Morskie Oko? Jak wasze wrażenia? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Pozdrawiam i do usłyszenia.